Battle Angel Alita. Rozpakowanie trzeciego tomu serii Last Order, zakupionego w serwisie Mangarden.pl. Nie da się ukryć, że wysyłka trochę się opóźniała, znaczy w sumie to raczej premiera mangi, gdyż wysyłka miała być w listopadzie, przynajmniej no premiera w listopadzie. Już mamy końcówkę grudnia tak naprawdę. No ale lepiej późno niż wcale. Dodatkowo jest to wydanie w twardej oprawie. Zaraz zobaczymy, co kryje się w kartoniku. Całość przychodzi bardzo dobrze zapakowana w karton i folię bąbelkową. Karton odłóżmy na bok. I tak prezentuje się okładka. Tak mamy na grzbiecie. No a tak z tyłu. Czy są jakieś kolorowe strony? Oto jeszcze rachuneczek. Dostajemy taką fajną zakładkę nawiązującą do trzeciego tomu, jak również dwie pocztówki. Jedna z Alitą, druga z Zechsem. Takie typowe, troszkę oczojebne kolory. Jeśli jednak chodzi o strony, to tu nie ma żadnych, przynajmniej nie widzę, żeby były jakieś kolorowe. Tylko typowa treść mangi. Już niedługo, mam nadzieję, będzie tom czwarty. No i jeszcze kilka grafik. Dzięki za uwagę. Cześć.